A czy spotkałaś się z tym, żeby te treści prozwierzęce, materiały ze śledztw były uznane jako treści nieprzyzwoite przez sąd?
Szczerze mówiąc, nie znalazłam takich wyroków i też sama w swojej praktyce z taką sprawą się nie spotkałam. Zapewne kwestie dotyczące pokazywania filmów, w trakcie których zwierzęta są zabijane, przez część społeczeństwa zostałoby uznane za taką treść nieprzyzwoitą. Co nie do końca jakby moim zdaniem koniecznie musi być takie oczywiste, bo jakby później ta sama część społeczeństwa często takie zwierzęta po prostu zjada. Czyli nie chcemy patrzeć na film z rzeźni, ale jednocześnie jakby nie przeszkadza nam to, że te zwierzęta są w ten sposób zabijane.
A rozpoczniemy jak zwykle od podziękowań dla patronów i matronek tego podcastu. Patronami imiennymi są Artur Markowski, Damian Balicki, Jakub Bąk i Wiktor Bernatowicz. Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo mocno, a my zaczynamy. Oto podcast Wegaństwo, ja nazywam się Adrian Sosnowski i rozmawiam o weganizmie. Jeśli ciekawi cię, z czym to się je i nie tylko je, zapraszam do wysłuchania 114 odcinka pod tytułem Czy prawo stoi po stronie aktywistów? Część pierwsza. Ulica. Jeśli kiedyś zastanawialiście się nad tym, co wolno podczas aktywizmu ulicznego, a co jest przekroczeniem granic, o co chodzi z nieposłuszeństwem obywatelskim i czy za ratowanie zwierząt można trafić za kratki, to ten odcinek jest zdecydowanie dla Was. O prawach aktywistów i prawnych granicach aktywizmu będę dzisiaj rozmawiał z radczynią prawną, członkinią Komisji Rewizyjnej Stowarzyszenia Prawnicy na Rzecz Zwierząt i wykładowczynią akademicką Emilią Kudasik-Gil, znaną też jako ILawAnimals, pisana jako I, czyli ja, Law jako prawo i Animals tam zwierzęta, wiadomo. Emilio, witam cię serdecznie w wegaństwie.
Cześć, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
No ja dziękuję, że się zgodziłaś porozmawiać, bo ta kwestia aktywistyczna jest, wiesz, o tyle interesująca, że mam wrażenie, że w dużej mierze poruszamy się w niej troszeczkę po omacku, a wiem, że słucha mnie sporo osób, które są aktywistami, na przykład ulicznymi z różnych grup, więc powiedz mi proszę, na sam początek, żebyśmy sobie to trochę uporządkowali, jak to jest z takimi protestami? Czy my mamy prawo do tego, żeby wyjść na ulicę i mówić głośno o swoich poglądach?
Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim wolność wyrażania swoich poglądów, a także wolność uczestniczenia w zgromadzeniach czy organizowania pokojowych zgromadzeń gwarantuje nam konstytucja, polska konstytucja. Taka wolność zgromadzeń wynika też z innych aktów prawa międzynarodowego, między innymi Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, czy na przykład Międzynarodowego Paktu Praw Obywatelskich i Politycznych. I jedno, co na początek myślę należy podkreślić, to to, że żeby zgromadzenia były objęte taką ochroną konstytucyjną, to muszą być one właśnie pokojowe.
Okej, a muszą być zgłoszone gdzieś wcześniej?
To znaczy tak, mamy opcję zgromadzeń, takich standardowych zgromadzeń. To nam już reguluje ustawa o prawo o zgromadzeniach, które to zgromadzenia, jeżeli planujemy z jakimś wyprzedzeniem, to żeby były one zgodne z prawem, to tak powinny być zgłoszone. Zgłasza się takie zgromadzenie do odpowiedniego organu gminy. I tutaj ważne jest to, że nie oczekujemy w takim wypadku na jakąś decyzję potwierdzającą, że nasze zgłoszenie zostało uznane za prawidłowe, czy decyzję, w której organ gminy zezwoli nam na organizację takiego zgromadzenia. Po prostu zgłaszamy je i teraz jeżeli organ uzna, że takie zgromadzenie nie może się odbyć i to też jakby nie ma takiej pełnej dowolności oczywiście w takim stwierdzeniu, tylko wynika to z takich przesłanek ustawowych, które też powinny być interpretowane zawężająco, to może wydać wtedy decyzję o zakazie zorganizowania takiego zgromadzenia.
Mhm.
Od tej decyzji oczywiście możemy się odwołać. Natomiast jest też coś takiego jak zgromadzenie spontaniczne i trzeba pamiętać, że ono też oczywiście jest legalne. Takiego zgromadzenia nie trzeba wcześniej zgłaszać, no bo z samej definicji jest ono spontaniczne, tylko żeby ono było zgodne z prawem, no to muszą być spełnione przesłanki tej definicji, czyli uznania z tego zgromadzenia za spontaniczne. A jest to takie zgromadzenie, ja tu może zacytuję, bo to jest ważne, które odbywa się w związku z zaistniałym, nagłym i niemożliwym do wcześniejszego przewidzenia wydarzeniem związanym ze sferą publiczną, którego odbycie w innym terminie byłoby niecelowe lub mało istotne z punktu widzenia debaty publicznej.
Mhm.
No, czyli jakby
Okej, czyli coś się dzieje w Sejmie, my możemy wyjść na ulicę wtedy, bo to się wydarzyło teraz i mieć zgromadzenie, tak?
Tak, zdecydowanie.
I protestować.
Jeżeli to jest na przykład jakiś nagły przypadek, tak jak miało to miejsce chociażby w kwestii wydania tego wyroku przez Trybunał Konstytucyjny, po którym mieliśmy szereg tych czarnych protestów, no to takie wyjście na ulicę zaraz po wydaniu tego wyroku to jak najbardziej takim spontanicznym zgromadzeniem, było uznawane za takie spontaniczne zgromadzenie.
Okej, a czy ma znaczenie, czy takie zgromadzenie poza spontanicznym, czy takie zgromadzenie jest, nie wiem, dwuosobowe, czy 50-osobowe, czy 500-osobowe, takie, które zgłaszamy, czy to jest tak, że wiesz, że jeżeli spotykamy się w grupie znajomych aktywistów i chcemy rozdawać ulotki odnośnie praw zwierząt, to od razu musimy to zgłosić?
To znaczy zgromadzeniem jest zgrupowanie osób na otwartej przestrzeni dostępnej dla nieokreślonych imiennie osób w określonym miejscu w celu odbycia wspólnych obrad lub tam wyrażenia jakiegoś stanowiska w sprawach publicznych. Więc zakłada się, że jakby spotkanie prywatne nie będzie zgromadzeniem, tak? Ale jeżeli wychodzimy na taką otwartą przestrzeń w kilka osób, w dwie osoby, to jakby jeżeli mamy na celu te wspólne obrady, czy też wspólne wyrażenia stanowiska w jakichś tych publicznych kwestiach, no to takie zgromadzenie będzie uznane za zgromadzenie w myśl tej ustawy.
Czyli możemy wyjść, rozdawać ulotki, chodzić z transparentami, a czy są jakieś treści, których publicznie nie możemy pokazywać? Wiesz, chodzi mi o takie rzeczy troszeczkę bardziej drastyczne i tutaj od razu nasuwają mi się dwie sprawy, czyli tego typu akcje uliczne, na których pokazujemy na przykład nagrania z rzeźni, albo też to, co jest do tego czasami porównywane pod względem drastyczności, to te protesty antyaborcyjne z płodami, które są zmasakrowane, nie?
Jeżeli chodzi o takie drastyczne treści, to tutaj mamy, myślę, kilka kwestii do poruszenia. Przede wszystkim warto wyjść od tego, że jest taki przepis kodeksu wykroczeń, to jest artykuł 141, który mówi, że kto w miejscu publicznym umieszcza nieprzyzwoite ogłoszenie, napis lub rysunek albo używa słów nieprzyzwoitych, podlega karze tam ograniczenia wolności, grzywny, nagany. To, co możemy zrobić, to co prawo dopuszcza nam w kontekście tych takich kwestii drastycznych, czy też, tak jak mówi kodeks wykroczeń, nieprzyzwoitych, to pamiętanie o dwóch takich kwestiach. Pierwsza rzecz to to, że żeby na przykład dane zachowanie było uznane za wykroczenie, to musi być to pokazywane w miejscu publicznym, tak? Druga kwestia to co to w ogóle są te treści nieprzyzwoite.
No to jest pewnie otwarte na interpretację, co?
Tak, no właśnie, jest to bardzo ocenne i dużo wyroków akurat, z którymi ja się spotkałam, dotyczy właśnie tych plakatów antyaborcyjnych. I tutaj właśnie sądy raczej skłaniają się ku temu, że te treści są nieprzyzwoite, ponieważ jakby wywołują one u znacznej części społeczeństwa takie reakcje jak strach, jak zaburzenia w sferze psychicznej, nawet tak sądy to określają. To, co tutaj jest ważne, zwłaszcza właśnie w kontekście tych plakatów antyaborcyjnych, to to, że sądy zwracają uwagę na to, że nie mamy opcji jako odbiorcy tych treści zadecydowania samodzielnie o tym, czy będziemy takie treści oglądać, czy nie będziemy takich treści oglądać. Tutaj też sądy odnoszą się na przykład do małych dzieci, które często są jakby narażone na oglądanie tych treści bez woli, czy zgody, czy wiedzy nawet ich rodziców. Więc no tak jak mówię, tutaj to, co jest treścią nieprzyzwoitą, też na pewno się zmienia, no bo zmieniamy się jako społeczeństwo i myślę, że każdy taki konkretny wyrok sądu w konkretnej sprawie będzie nam tą debatę publiczną na temat tego, co jest treścią nieprzyzwoitą, trochę przesuwał, tak? W jedną albo w drugą stronę.
A czy spotkałaś się z tym, żeby te treści prozwierzęce, materiały ze śledztw były uznane jako treści nieprzyzwoite przez sąd?
Szczerze mówiąc, nie znalazłam takich wyroków i też sama w swojej praktyce z taką sprawą się nie spotkałam. Jedno, co zobaczyłam, przygotowując się do tego podcastu, bo też nie ukrywam, że przeglądałam różne strony internetowe i czytałam o różnych tego typu wydarzeniach, właśnie protestach i tak dalej, związanych właśnie z pokazywaniem takich treści bardziej drastycznych, właśnie tak jak wspomniałeś, między innymi chociażby treści dotyczących zwierząt w rzeźni. I widziałam taki obrazek, takie zdjęcie z jednego z takich wydarzeń, na którym jeden aktywista stał z takim ekranem. Domyślam się, że był to jakiś laptop albo coś w tym stylu. I obok niego stała aktywistka, która miała taką kartkę, trzymała taki mały transparent w rękach na którym było napisane, że można podejść i zobaczyć drastyczne treści, które są jakby na tym laptopie.
Mhm.
Natomiast ten laptop był jakby wsadzony do takiego czarnego pudełka, dzięki czemu jakby osoby postronne, które nie chciały zobaczyć tych treści, nie były na nie w cudzysłowie narażone. Więc tutaj w takiej sytuacji, jeżeli tak wygląda takie udostępnianie tych treści, no to w mojej ocenie nie wypełniałoby to zachowanie właśnie tych znamion wykroczenia ze 141, ponieważ jakby każda osoba konkretnie może zdecydować, czy chce takie treści zobaczyć, czy nie.
Mhm. No wiadomo, chodzi o zgodę, tylko to jest takie trochę chodzenie na paluszkach, nie? Wokół ludzi, bo też aktywizm ma szokować czasami w niektórych formach, więc jeżeli nie jesteśmy w stanie pokazać niczego drastycznego, no to jest problem z tym szokowaniem. No ale tak sobie myślę...
Tutaj myślę, że to jest dobre miejsce, żeby powiedzieć taką jedną ważną kwestię, która przyszła mi do głowy właśnie przygotowując się tutaj, patrząc na te materiały, które mi wysłałeś i tak bardziej ogólnie myśląc na temat tego tematu, o którym dzisiaj rozmawiamy.
Mhm.
To jest to, że musimy odróżnić trochę ten taki totalnie legalny aktywizm, tak? Czyli poruszanie się stuprocentowo w ramach prawa, a to, co aktywiści robią, właśnie żeby na przykład szokować, właśnie żeby jakoś tą debatę jakby popchnąć do przodu. I to niekoniecznie zawsze jest idealnie, znajduje się idealnie w tych granicach dopuszczalnych przez prawo. Czyli tak jak rozmawiamy na przykład na temat tych drastycznych treści, no to tak jak mówię, jakby zapewne kwestie dotyczące pokazywania filmów, w trakcie których zwierzęta są zabijane, przez część społeczeństwa zostałoby uznane za taką treść nieprzyzwoitą. Co nie do końca jakby moim zdaniem koniecznie musi być takie oczywiste, bo jakby później ta sama część społeczeństwa często takie zwierzęta po prostu zjada. Czyli nie chcemy patrzeć na film z rzeźni, ale jednocześnie jakby nie przeszkadza nam to, że te zwierzęta są w ten sposób zabijane.
Tak, a poza tym większość społeczeństwa, nawet jeżeli to byłaby większość, no to też nie zawsze musi mieć rację, nie? No to wiesz, no to nie działa w ten sposób. To tak samo jak z kwestiami uczuć religijnych, które są dość, dość abstrakcyjnym tematem. Ale dobra, bo za każdym razem wychodzenie na ulicę, protestowanie, czy aktywizm polegający na epatowaniu, czy drastycznymi treściami, czy czasami nagością, czy jakimiś innymi rzeczami, to jest wchodzenie w czyjąś przestrzeń osobistą, mniej lub bardziej. I w jakiś sposób utrudnianie komuś życia, też mniej lub bardziej. I pytanie, Teraz takie, gdzie tak naprawdę jest ta granica, w której my możemy komuś utrudnić życie? Bo ja wiem, że jest coś takiego jak akt nieposłuszeństwa obywatelskiego, jak to, co robili i robią cały czas aktywiści z ostatniego pokolenia, właśnie tym aktem nieposłuszeństwa obywatelskiego nazwano ich blokowanie mostu Poniatowskiego. Sąd tak określił to blokowanie tej drogi i to było takie wyraźne wejście w czyjąś przestrzeń. Czy wiesz, chodzi mi o to, czy my tak naprawdę jako aktywiści możemy kogoś zatrzymać w miejscu, wiesz, złapać go za ramiona i powiedzieć, zobacz, co my tutaj mamy, albo wiesz, przeszkodzić mu w dojeździe do pracy, czy to są jednak rzeczy takie bardzo, bardzo mocno na granicy, których powinniśmy się obawiać jako aktywiści?
Takie sytuacje, w których one są bardzo częste, w których aktywiści na przykład, nie wiem, próbują przekonać przechodniów do podpisania jakiejś petycji albo takiego zatrzymania na chwilę i porozmawiania o jakimś ważnym temacie, to moim zdaniem tutaj na przykład, o ile to jakby zawiera się w jakichś takich granicach tego, co my jako społeczeństwo tolerujemy, czyli jest takie, no, takim normalnym zachowaniem, tak? Nie naruszającym właśnie, nie, że ktoś za tobą biegnie przez 3 kilometry i właśnie próbuje cię złapać i nie puścić, tylko po prostu taka zwykłe zaczepienie na ulicy, zwykła rozmowa, to jak najbardziej jakby tutaj ja nie widzę podstaw do tego, żeby uznać, że to takie zachowanie jest nielegalne.
Mhm.
Natomiast wspomniałeś o nieposłuszeństwie obywatelskim. Natomiast to, co trzeba pamiętać o tym akcie nieposłuszeństwa obywatelskiego, co to w ogóle jest, to są to takie czyny, takie zachowania, które są takim świadomym, celowym właśnie naruszeniem prawa, naruszeniem jakichś przepisów, które najczęściej właśnie są takim na dodatek publicznym, nie takim dokonywanym zachowaniem gdzieś tam w ukryciu.
Mhm.
Takie zachowanie powinno mieć na celu jakby zmianę tego prawa, zmianę jakiegoś zachowania na przykład rządu, jakiejś polityki rządu i generalnie taką walkę z jakąś niesprawiedliwością tego prawa. Tylko trzeba tu pamiętać, że jakby elementem tego obywatelskiego nieposłuszeństwa co do zasady jest również godzenie się na poniesienie za taki swój czyn kary. To jest jakby element tej definicji, tak? Czyli my jakby świadomie postępujemy niezgodnie z przepisami, ale jednocześnie jakby godzimy się ponieść za to naruszenie prawne konsekwencje tych swoich działań.
Mówiłaś, że te granice tego, co jest dozwolone, a co jest niedozwolone, nie są ostre. Ale czy są jakieś rzeczy, których na protestach ulicznych absolutnie nie powinniśmy robić, żeby, wiesz, po prostu nie przejść tej takiej no, grząskiej, dziwnej granicy, ale jednak granicy.
Tu precyzuję, niektóre oczywiście kwestie są jasne, tak?
Mhm.
<laughs> Odpowiadając na twoje pytanie, tak. Nie możemy ze sobą na protest na pewno wziąć broni palnej, jakichś takich przedmiotów, które mogą służyć jednoznacznie do popełnienia przestępstw. Żeby protesty były objęte ochroną państwa, muszą być protestami pokojowymi, tak? Czyli wszelkie takie wykroczenia typu właśnie naruszenie nietykalności cielesnej czyjejś i takie rzeczy, to po prostu automatycznie, znaczy to nie jest też tak, że jeżeli jedna osoba czy kilka osób w tłumie takiego pokojowego protestu, bo o tym też jakby mówią sądy, mówi Europejski Trybunał Praw Człowieka, że jeżeli tam kilka osób z całego pokojowego protestu zachowuje się w taki sposób niepokojowy, to nie oznacza, że automatycznie cały protest jest niepokojowy, tak? Ale jakby, no tak, nie możemy naruszać nietykalności, no nie możemy robić takich rzeczy w stylu, takich rzeczy, które normalnie byśmy uznali za przestępstwo czy wykroczenie, tak?
Mhm. Czyli atakować Empiku, tak, podpalać samochodów, jakieś takie rzeczy. Dobra, wszystko jasne.
Oczywiście.
Okej, czyli to jest z tej strony. A jeżeli chodzi o protesty, czy to zorganizowane, czy niezorganizowane, czy marsze właśnie, w których policja może w jakiś sposób interweniować, legitymować uczestników, wywozić na komisariaty, tak jak to się działo podczas czarnych marszy, to w jakich sytuacjach to może nastąpić?
Mhm.
Właśnie w tych, kiedy okaże się, że uczestnicy są niebezpieczni?
To znaczy, byłoby dobrze, gdyby tak było, natomiast wiemy, że było mnóstwo, mnóstwo spraw dotyczących tego, że policjanci niestety nieprawidłowo stosowali te środki, które są im dane przez ustawę. Bo zacznijmy od tego, że policja ma co do zasady jakby szereg takich opcji, szereg
Możliwości działania, po prostu interwencji jakiejś?
możliwości działania, tak, szereg możliwości działania, które im daje ustawa, czy to ustawa Prawo o policji, czy ustawa o możliwości użycia środków przymusu bezpośredniego, jakby daje taki katalog możliwości policji.
Mhm.
Natomiast zawsze trzeba pamiętać, że te środki, które są dopuszczalne, one są dopuszczalne tylko w konkretnych przypadkach, tak? I teraz tak, jeżeli mowa o tych najczęściej wykorzystywanych w środkach przez policję, czyli legitymowanie i zatrzymywanie, to zatrzymywanie takie prewencyjne, no to one swoją taką prawną podstawę mają w ustawie Prawo o policji. Policja może zatrzymać tylko takie osoby, które stwarzają takie bezpośrednie i oczywiste zagrożenie dla życia, zdrowia bądź ludzkiego oczywiście, bądź mienia. No i to jest ta taka pierwsza przesłanka, którą w ogóle należy spełnić, żeby móc to zatrzymanie zrealizować przez policję. Natomiast jeszcze co do zasady, to prawo do czy legitymowania, czy zatrzymywania osób może być tylko wykonane w związku z wykonywaniem przez policjantów czynności, takich jak czynności, nie wiem, dochodzeniowo-śledcze czy administracyjno-porządkowe i tylko w celu wymienionym w ustawie, czyli między innymi, nie wiem, zapobiegania czy wykrywania przestępstw, czy też na przykład poszukiwania osób czy świadków danego zdarzenia. I teraz myślę, że z perspektywy tego, o czym my rozmawiamy, to jakby tak, policjanci w niektórych przypadkach, te przypadki muszą być, one muszą mieć podstawę prawną, czyli tą między innymi, o której ja teraz wspomniałam, ale też podstawę faktyczną, czyli to nie jest tak, że wystarczy nam podstawa prawna, tylko jeszcze z danych okoliczności, w których jakby znajdują się i policjanci, i na przykład osoby protestujące, musi wynikać, że jakby była to taka przyczyna usprawiedliwiona społecznie. Tutaj przede wszystkim chodzi to o legitymowanie, ponieważ z tym legitymowaniem był duży problem w czasie tych protestów związanych z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego chociażby, bo tam jakby policjanci chcieli legitymować wszystkich i stosowali to legitymowanie jako taki środek, żeby trochę przestraszyć tych protestujących. No tak to nie powinno wyglądać. No i też jakby właśnie te przepisy nie mogą być nigdy stosowane tak instrumentalnie i na pewno nie mogą być stosowane w celu jakby uniemożliwienia czy ograniczenia wolności zgromadzeń.
Rozumiem, a jeżeli już się nam zdarzy, że jesteśmy na ulicy, czy podczas marszu, czy podczas takiego zwykłego protestu, czy podczas jakiegoś innego zgromadzenia, jakiejkolwiek akcji i policja, czy inna służba, no ale no powiedzmy, że policja chce nas wylegitymować, zabrać nas na komisariat czy coś, to co powinniśmy zrobić, na co powinniśmy zwrócić uwagę wtedy?
Przede wszystkim poprosić policjanta, żeby przedstawił nam podstawę prawną i faktyczną takich podejmowanych przez niego czynności. No tutaj jakby to w ogóle jest moim zdaniem duży problem, bo jakby z jednej strony możemy, jeżeli uważamy, że te podstawy prawne i faktyczne, na które policjant nam wskazał w trakcie takiej realizowania tego jego prawa, tak, są niewystarczające i my się z nimi nie zgadzamy, No to sądy wskazują, że możemy wtedy odmówić takiego poddania się takiemu poleceniu. Ale z drugiej strony też trzeba pamiętać, że ustawa covidowa wprowadziła nam taki przepis do kodeksu wykroczeń, artykuł 65a, który mówi, że właśnie takie niezastosowanie się do poleceń chociażby policji, którego skutkiem tego niezastosowania się do polecenia będzie między innymi uniemożliwienie lub istotne utrudnienie podejmowania przez policję czynności służbowych, no to będzie wykroczenie. To jest kwestia ocenna i będzie to oceniał najpierw na przykład prokurator, później sąd, czy taka podstawa prawna zaistniała w danej sytuacji. Tak? To jest...
Czyli pytamy się policjanta o podstawę prawną, dostajemy informację, jaka to jest podstawa prawna i co dalej?
Jeżeli już nas policja zatrzyma prewencyjnie, no to mamy szereg takich uprawnień, a policja obowiązków, które powinna zrealizować łącznie razem z tym zatrzymaniem. Też jakby chociażby z jakichś informacji wskazywanych przez Rzecznika Praw Obywatelskich wynika, że niekoniecznie zawsze policja wszystkich tych obowiązków przestrzega, tak?
No dobra, czyli jesteśmy zatrzymani, powiedzmy, że wylegitymowaliśmy się, policja mówi, o dobra, to jedziemy na komisariat, wrzuca nas do samochodu, czy zaprasza może w ten sposób, jedziemy na ten komisariat i co? I w każdym, nie wiem, mamy prawo do telefonu i powinniśmy dzwonić do prawnika w takiej sytuacji, czy co? No tutaj myślę o takiej sytuacji, która teraz wydaje się dość mało realna, ale jeszcze niedawno wcale nie wydawała się taka mało realna i mam na myśli tutaj oczywiście czarne protesty, które zalały Polskę niedawno.
No tak, tutaj jakby nawet pamiętam, jak sama brałam udział w tych protestach, że zapisywaliśmy sobie numery telefonów do prawników, innych prawników, tak? Takim niezmywalnym numerem, niezmywalnym markerem na ręce, żeby ewentualnie móc ten telefon wykonać. Policja powinna nam taki telefon umożliwić. Tak jak mówię, czasem do tego nie dochodzi. Tak mówisz o tym zatrzymaniu, że nas policja legitymuje, a potem nas od razu zatrzymuje. Jakby to też tak nie powinno do końca nie powinno wyglądać, no chyba że właśnie stwarzamy w ten oczywisty, w oczywisty sposób bezpośrednie zagrożenie dla czyjegoś zdrowia, życia albo dla mienia, tak? Policja jakby nie powinna nas zawozić na komisariat, żeby nas wylegitymować na przykład, tak? Jakby muszą być spełnione cały czas te przesłanki, o których tutaj rozmawiamy, tego zatrzymania.
Dobra, w takim razie to tyle, bo zastanawiałem się po prostu, co się dzieje w takich sytuacjach troszeczkę bardziej drastycznych, ale nie w momencie, kiedy rzucamy brukiem w kogoś, nie, tylko jeżeli sobie protestujemy pokojowo, a tutaj nagle się okazuje, że policja nie do końca jest po naszej stronie.
Zejdziemy teraz z ulic, ale w związku z tym, że o tych ulicach trochę porozmawialiśmy i zajęło to nam, myślę, że sporo czasu i można byłoby to zamknąć w obrębie jednego odcinka, to tu powiemy sobie stop i wrócimy niebawem z drugą częścią, a w tej drugiej części będziemy rozmawiali o kwestii organizacji prozwierzęcych i o tym, co interwencyjnie te organizacje robić mogą, a czego nie mogą, jak to wszystko u nas działa, więc zapraszamy serdecznie już na kolejny odcinek.
Dziękuję bardzo.